Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj naszym zadaniem będzie wygrać gierkę, grając tylko i wyłącznie lutem z pociągu, ale jeszcze przed tym zostaw suba, like oraz jakiś ciekawy komentarz, a ja nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, taktyka jest taka, żeby wbić się przed pociąg trochę. On będzie gdzieś tutaj, więc fajnie byłoby się wbić trochę przed niego i żeby nam nikt tego pociągu nie zabrał, bo ostatnio była taka sytuacja, że po prostu pojechałem tam, zabił mi ziomek i obrabował mi od razu jakby cały pociąg, więc była lipa fest, ale przy okazji tam jest mega dobry bot, który pokazuje ci, gdzie są po prostu ludzie. Szybko tego ziomka trzeba kupić. Dobra, bierzemy go, mamy go. I tak jak klasycznie, leczenie jest wyjątkiem, widzowie. Leczenie, amunicja jest wyjątkiem. Mamy cokolwiek, więc jest też git. Przyda mi się jakaś pompa. Czemu tak wolno chodzę, widzowie? O co chodzi? Ajajaj. Możecie, widzowie, też napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona broń. Ja na przykład mega lubię grać tym rewolwerem, lubię też mega grać tymi podwójnymi pistoletami. I to są chyba takie... Jeszcze Scar, no Scar też jest mega gigaczad moim zdaniem. I widzicie, ten bot rozświetla nam teren, więc on jest moim zdaniem też mega OP. Przyda się nam na pewno. No już tam pokazuje nam jakiegoś ziomka, który biega. Tylko przydałoby się to otworzyć, bo też przydałaby się jakaś pompa, widzowie, no nie ukrywam, że pompa bardzo by się przydała. Okej, nie mamy chyba pompy, Lipa Fest, to jest ten Scar, ale wolę chyba też szybką broń, mimo wszystko. Okej, tam już widzę jedną. Dobra, bierzemy ją, widzę. No co jest, czemu tak chodzę wolno? Ale to jest irytujące, widzowie. Tak, zaraz to jest ziomek, przejeżdżamy go od razu. 75. 75, on ma takie zero, widzowie. Biało ma. I tak fest. Czemu nie mogę tak chodzić? Czemu tak chodzę wolno? Nie no, ja aima w Biedronce wygrałem, widzowie. Wina ustawień, czy to wina tego, że nie wiem. Wkurza mnie mega ten movement. Okej, tam się gdzieś nawalają. Dojeżdżamy, widzowie, dojeżdżamy. Co on robi? 44 dostał. Nie, no, nie mam bata, że go wtrafię.
Dobra, leż, let's go. Ja on głupio zrobił, fest głupio, że mnie zaatakował. Co on robi? Ej, ten ziomek też jest jakiś trochę głupi. A, bo tu kolejny ziomek, nie? No ile tych ziomków tu jest? Przez teraz grałem ten Iron Manem. Nie wierzę, nie wierzę, widzowie. Pora ucieczka, pora ucieczka. Pora na widzowie szybką ucieczkę, nie? Nie damy sobie radę, nie? Za dużo ludzi. Jeszcze bota mi zabili. Nie no, trzeba go pomścić, widzowie, ten bot był mega dobry. Jakiś krzak, coś, ten teges? Przydałby się, widzowie. Nie wierzę, nie wierzę, nie ta broń. Nie ta broń mi się przodowała. Dobra, leż, let's go. Pomściliśmy widzowie bota. A tam jest jakiś ziomek. Dobra, leży, let's go. O, zaraz go zaatakuję, widzowie. Trochę mi to zajmie. Dobra, leży. Co jest? No, to fajnie. Dobra, dawać go, podjeżdżamy go, widzę. Movement tam nie działa, ale dobra, damy sobie radę. No co? Aha, dobra. 0, mam 40, 49 HP. 49 HP. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie wierzę, no. Dobra, 13 miejsce, no nie wierzę, no.